Super jedynkę w kategorii najlepsza wokalistka otrzymuje pani Beata Kozidrak.
Beata Kozidrak, najlepsza wokalistka.
Jurku, zostań jeszcze z nami na scenie. Zapraszamy na scenę dyrektora Pomatonu E M I Piotra Kabaja oraz dyrektora programu pierwszego Telewizji Polskiej Sławomira Zielińskiego, a także zespół Bajm.
Dobry wieczór Państwu. Aby otrzymać platynową płytę, trzeba sprzedać siedemdziesiąt tysięcy. Podwójną platynową sto czterdzieści tysięcy. Mam zaszczyt wręczyć podwójną platynową płytę na płytę Beaty Kozidrak pod tytułem Beata za sto osiemdziesiąt tysięcy sprzedanych płyt. I druga podwójna platynowa płyta za płytę Bajmu Szklanka wody. Gratuluję serdecznie.
Szybko licząc, dwieście osiemdziesiąt tysięcy.
Jeszcze raz wielkie dzięki Telewizji Polskiej, program pierwszy. Dziękuję bardzo.
Proszę Państwa, współpraca Telewizji Polskiej z największymi polskiej estrady i piosenki jest dla nas naprawdę bardzo przyjemnym i wspaniałym obowiązkiem. Dziękuję bardzo, gratuluję Beacie, gratuluję Bajmowi i wszystkim.
Jurku, dziękuję bardzo. Panowie, dziękuję. Czas na Beatę Kozidrak!
Moi kochani, serdecznie dziękuję. Dziękuję z, z całego serca. Mam nadzieję, że kolejna płyta, którą w tej chwili nagraliśmy, która niebawem się ukaże, zasłuży na kolejne nagrody. Z całego serca wam dziękujemy.
Może wszystko już wiesz, może wszystko już masz. Jesteś pewny, że to szczęście. Nie masz czasu na sen, nie masz czasu na seks. Wciąż od życia chcąc więcej. Zachłanna jest ta gwiazda, dla której gubisz radość chwil. Liczy się wciąż niepewność, którą przynoszą dni. Nie uciekaj od słów najprostszych tych wiesz, które płyną, lecz nie z tobą. Nie uciekaj od miejsc najpiękniejszych tych wiesz, które zawsze są gdzieś obok. Zachłanna jest dla której gubisz radość chwil. Liczy się wciąż, którą przynoszą dni. Ile jesteś wart, kto twoją cenę zna? Ile jesteś wart, z kim o swe życie grasz? Zapamiętaj ten sen, który przyśni się dziś, nim odpłynie gdzieś złą drogą. Musisz wiedzieć, że nic nie powtórzy się już. Otwórz oczy i patrz, każdy dzień jest jak cud. Kto twoją cenę zna? Ile jesteś wart, z kim o swe życie grasz? Ile jesteś wart, kto twoją cenę zna? Ile jesteś wart, z kim o swe życie grasz? Może wszystko już wiesz, może wszystko już masz, może to właśnie jest szczęście.
To jest szczęście! Dziękuję pięknie. Moi kochani, zaśpiewam dla was. Specjalnie dla was zaśpiewam zupełnie nową piosenkę. Specjalnie dla was. Tak jak powiedziałam, niebawem ukaże się nasza nowa płyta. Ta piosenka, ta piosenka jest specjalnie dla was, ale również, jeśli pozwolicie, to zadedykuję ją osobie, która zawsze była ze mną. Osobie, dzięki której tak właśnie przebiegała moja kariera. Osoba, która tak bardzo mi pomogła, Andrzejowi, mojemu przyjacielowi. Pozwolicie, że zadedykuję tę piosenkę. A teraz uwaga, myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień. Wichre i burze, to wszystko, by po to, bo kocham cię. Kocham cię. Uciekają myśli złe i zamiast róż magia słów. Kocham cię. Czasem zapominam, że tylko to liczy się. Widziałam w twoich oczach tamten blask, kiedy mówiłeś kocham pierwszy raz. Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień. Nowy dzień, nowy, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że kocham cię. Nasza miłość zmienia się, tak jak my, z każdym dniem. Tak bardzo kocham cię i wierzę w każde słowo twe, gdy jesteś tuż obok mnie. Widziałam w twoich oczach tamten blask, kiedy mówiłeś kocham pierwszy raz. Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień. Nowy dzień, nowy, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że Kocham cię. Śpiewamy! Widziałam w twoich oczach tamten blask, kiedy mówiłeś kocham pierwszy raz. No, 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 no. Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień, nowy dzień, nowy, nowy dzień, nowy, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień, o nowy, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że kocham cię. Dziękujemy pięknie.
Beata Kozidrak i zespół Bajm. Beata Kozidrak, laureatka Superjedynki dla najlepszej wokalistki. Bardzo dziękujemy. Szanowni Państwo, ciało społeczne będzie miało pretensje i Państwo również, ale pozwólcie, że pociągnę temat dalej. Będzie miało pretensje skupić się na czymkolwiek w momencie, kiedy na scenie pojawiła się Beata Kozidrak.
Powiem Państwu coś ważnego a propos Beaty. Czy mogę zdradzić Państwu ważną tajemnicę dotyczącą Beaty? Ja też ją kocham. Ale to są super jedynki. I Państwo nagrodzili artystów w dziesięciu kategoriach. Oto ona!
Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień. I dla was wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że... I co? Kocham cię.
Czy artystka może już pójść podpisywać autografy?
Beata Kozidrak w Opolu.
No ale tak to jest, jak się sprzeda kilkaset tysięcy znakomitych płyt.
Szanowni Państwo, posłuchajmy jednak naszego ciała stałego, bo przypominam, że cały czas dziś wieczorem debatujemy nad tym, z jaką piosenką do Unii mamy wejść.
Czy to jest piosenka, z którą powinniśmy wejść do Unii? No właśnie. Kto wie, czy nie?
Wiecie co, dla takich chwil po prostu warto żyć. Bardzo, bardzo wam dziękujemy. Bardzo, z całego serca. No bez przesady. Znamy tekst? Znamy tekst? Super. Moi chłopcy już są gotowi. Tak, Krzysztof? Okej, śpiewamy. Kocham cię. Uciekają myśli złe, zamiast róż magia słów. Uwaga! Kocham cię. Czasem zapominam, że tylko to liczy się.
Widziałam w twoich oczach tamten blask, kiedy mówiłeś kocham pierwszy raz. Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień, nowy, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że raz, dwa, trzy, kocham cię. Nasza miłość zmienia się, tak jak my, z każdym dniem. Tak bardzo kocham cię i wierzę w każde słowo twe, gdy jesteś tuż obok mnie. Widziałam, widziałam w twoich oczach tamten blask, kiedy mówiłeś kocham pierwszy raz. Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień, nowy dzień, o nowy, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że raz, dwa, trzy. Tak jest! Śpiewamy! La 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 ta, ta, ta. Nie mam gwizdu. O, już jest. Widziałam w twoich oczach tamten blask, kiedy mówiłeś kocham pierwszy raz. No, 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 no. Myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień, o nowy, nowy dzień, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że myśli i słowa, by znowu budować nowy dzień, nowy, nowy dzień. Wichry i burze, to wszystko, by znów wiedzieć, że raz, dwa, trzy. Kocham cię! Dziękujemy pięknie!